Byłam ostatnio w banku świadkiem przykrej sceny. Jedna pani uważała, że bank ją oszukał i nie chce jej wypłacić jej własnych pieniędzy.
A o co chodziło?
No wyobraź sobie, że ta pani złożyła w banku dziesięć tysięcy na cztery i pół procent roczna, z rocznym oprocentowaniem na rok i po sześciu miesiącach przyszła i chciała odebrać te swoje dziesięć tysięcy plus te cztery i pół procent, czyli dziesięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Ale urzędnik dawał jej dziesięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć.
No i rozumiem, na czym polegał problem. E, ta pani zapomniała o tym, że oprocentowanie cztery i pół procent dotyczy dwunastu miesięcy, czyli całego roku. Czyli po sześciu miesiącach będzie tylko połowa oprocentowania, e, tego rocznego, czyli połowa kwoty czterysta pięćdziesiąt złotych, czyli dwieście dwadzieścia pięć złotych.
No tak na tym właśnie rzecz polega. No i jak byłam w tym banku, to założyłam sobie lokatę na osiemnaście tysięcy na siedem procent też roczną. Na siedem procent, a też roczną. Ale założyłam też drugą lokatę, też na osiemnaście tysięcy, na trzy i pół procent półrocznego oprocentowania. I lokata była na pół roku. Jak myślisz, która lokata była lepsza?
Wydaje mi się, że taka sama jedna i druga.
No spróbujmy to przeliczyć. Pierwszej, z pierwszej lokaty, jak przyjdę po roku, to dostanę osiemnaście tysięcy plus siedem procent z osiemnastu. Plus siedem procent z osiemnastu, czyli
Czyli, e, to jest zero, zero, siedem.
tak, siedem setnych i to będą odsetki po roku.
I to będzie siedem, tak, to będą odsetki.
I te odsetki po roku to jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych.
Czyli dostaniesz po dwunastu miesiącach osiemnaście tysięcy plus tysiąc dwieście sześćdziesiąt, czyli to będzie dziewiętnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych.
No tak, ale wyobraź sobie, że jeżeli ja przedłużę tą drugą lokatę, aha, najpierw policzymy drugą lokatę, dobrze.
A to na pół roku, to odsetki po pół roku będą zero, zero, trzydzieści pięć, czyli to będzie
Tak. I to będzie
sześć.
sześćset trzydzieści złotych.
Bo to jest połowa tego.
No tak, połowa. Czyli po pół roku dostaniesz osiemnaście tysięcy plus sześćset, czyli osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści.
No właśnie, i teraz właśnie wyobraź sobie, że ja chcę przedłużyć na następne pół roku. Na tych samych zasadach tę drugą lokatę.
Czyli teraz policzymy trzy i pół procent od tej kwoty, która już jest.
Po następnych... Tak, dlatego, że po następnym pół roku mam osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści w banku.
Czyli oprocentowanie za drugie pół roku będzie wynosiło osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści razy zero zero trzydzieści pięć, to się równa
To jest, proszę Ciebie, sześćset pięćdziesiąt dwa złote i pięć groszy.
pięć?
Tak, zero pięć.
zero, aha, pięć groszy, tak, dobrze, nie pięćdziesiąt, tylko pięć groszy. Czyli dostaniesz po tych kolejnych sześciu miesiącach tysiąc, osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści, dodać sześćset pięćdziesiąt dwa zero pięć, to to się równa
dziewiętnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa. No i te zero pół.
i zero pięć groszy. Czyli tak patrząc, to ta lokata dwa razy sześć miesięcy jest lepsza od tej lokaty na dwanaście miesięcy na wyższy procent.
Tak, dlatego, że po pół roku moje trzy i pół procent było liczone od wyższej podstawy.
Nie od osiemnastu, tylko od osiemnastu tysięcy sześćset trzydzieści.
osiemnaście sześć, tak. Także w sumie, mimo że procent na pół był taki, była połowa tego procentu, to przez to, że sześć miesięcy i sześć miesięcy, to miałam lepsze warunki.
A ja zdeponowałam pieniądze na lokacie na sześć procent i to było piętnaście tysięcy. Oprocentowanie roczne te sześć procent.
Tylko napisałaś sto pięćdziesiąt tysięcy czy piętnaście tysięcy?
E, no jedno zero mi się dużo więcej napisało, to robimy poprawkę, bo nie mam tyle pieniędzy i, i nie miałam tyle, jak byłam w banku. E, czyli piętnaście tysięcy na sześć procent w oprocentowaniu rocznym, ale chcę te pieniądze wypłacić po dziewięciu miesiącach, bo będą mi potrzebne na wyjazd. I chcę wiedzieć, ile ja dostanę tych pieniędzy po tych dziewięciu miesiącach.
No to policzmy, ile byś dostała po roku. Czyli sześć procent z piętnastu tysięcy.
Czyli piętnaście tysięcy razy zero zero sześć, czyli to się równa.
sześć setnych. To się równa chyba, to się równa chyba dziewięćset.
To to jest po dwunastu miesiącach oprocentowanie. Czyli na, yy, to jest na dwanaście miesięcy, a dziewięć miesięcy,
dziewięć miesięcy to jest trzy czwarte roku.
czyli weźmiemy sobie dziewięćset razy trzy czwarte, to to będzie oprocentowanie
sześćset siedemdziesiąt pięć złotych.
yy, po dziewięciu miesiącach, czyli dostanę piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć złotych.
Tak jest.
Świetnie.